Jest kilka takich sytuacji w Ewangelii, które mogą nam sugerować to, że Jezus łamał Boże prawo. Naruszał spoczynek szabatu, zrywał kłosy wtedy, kiedy absolutnie nie wolno ich było zrywać. Uzdrawiał wtedy, kiedy nie wolno było uzdrawiać. Żydzi, patrząc na Niego bardzo zewnętrznie, bardzo powierzchownie, mieli pretensje. Dlaczego nie szanuje prawa? Dlaczego je łamie? I w kontraście do tamtych sytuacji stoi to, co dzisiaj Jezus mówi do nas w Ewangelii. Zaprawdę powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. No to jak? Z jednej strony łamie, z drugiej strony mówi, że nic nie można zmienić. Gdzie jest prawda? Gdzie jest ukryte przesłanie dla nas dzisiaj, dla naszego życia, dla naszych sytuacji, w których się znajdujemy? Otóż prawo zostało nadane z miłości, bo Bóg, który je nadał, jest Bogiem miłości. Prawo miało bardzo konkretny cel: ochronić człowieka przed tym, co złe. Jeżeli Bóg mówił, aby w szabat człowiek nie pracował, to po to, aby człowiek miał szansę odpocząć, by człowiek miał szansę się zregenerować, aby człowiek mógł żyć obficie. Jeżeli prawo zabraniało pewnych rzeczy, zabijania, kradzieży, kłamstwa, to wszystko po to, aby człowieka ratować przed złem, przed grzechem, który niszczy, który zabija. To było prawo miłości. A pełnią objawienia miłości Boga jest przyjście Jezusa Chrystusa. W osobie Jezusa Chrystusa zstępuje na świat czysta miłość. Czysta miłość Boga. I w momencie, w którym Jezus zaczyna mówić, działać, czynić znaki, kiedy pewne Jego zachowania są odbierane jako prowokacyjne, trzeba się pytać, gdzie był problem, gdzie była istota problemu. Czy w Jezusie, który przepisy łamał, czy problem może pojawił się w rozumieniu prawa? No właśnie.
Żydzi bardzo szybko zaczęli interpretować prawo. Zaczęli na prawo Boże nakładać taką ludzką nakładkę interpretacji. Zaczęli je interpretować po swojemu, dostosowywać tą interpretację Bożego prawa do swoich własnych wyobrażeń. I w pewnym momencie prawo, które miało chronić człowieka, zgubiło człowieka. To, co miało człowieka ratować, zaczęło człowieka gnębić. Ponieważ zaczęto do tego prawa podchodzić nie w sposób duchowy, ale w sposób literalny. A tak jak słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, litera zabija. Litera gubi miłość. Litera gubi wrażliwość. Litera zwraca uwagę na to, co jest na powierzchni. I kiedy w szabat Jezus uzdrawia, czyli przywraca człowiekowi godność, uwalnia życie człowieka. Tym uzdrowieniem sprawia, że człowiek może zacząć prawdziwie odpoczywać, żyć w pokoju, żyć bezpiecznie. To uzdrowienie, którego Jezus dokonuje w szabat, jest wypełnieniem szabatu. Mimo że patrząc literalnie wygląda na to, że to prawo zostaje przekroczone w literze. Ale Jezus nie przekracza prawa w duchu. Szabat miał chronić, dawać ulgę, odpoczynek i zapewniać życie. Jezus, uzdrawiając w szabat, dokładnie to czyni. Prawo zostało dane jako duchowe, bo Bóg jest duchem. Ono oczywiście zostało zamknięte w pewnych przepisach, ale nie da się ich interpretować bez głębokiej jedności z Bogiem. Kto może zrozumieć dekalog? Kto może zrozumieć prawo, które Bóg nadał? Tylko ten, kto żyje z Bogiem w jedności. Tylko ten, kto z Bogiem się spotyka w głębinach. Jeżeli prawo oddzielimy od serca Boga, zaczynamy błądzić. Zaczynamy je źle interpretować. Patrzymy na Boga, który zabrania, który nie pozwala, który karci, który karze. A przecież niczego takiego Bóg nie zrobił.
Jeżeli chcesz zrozumieć Boże prawo, potrzebujesz żyć w bliskości z Bogiem. Bo bez bliskiego Boga prawo jest straszne. I zobaczcie, że czasy Jezusa to są czasy, w których Żydom było bardzo trudno przestrzegać przepisów prawa. Szukali różnego rodzaju obejścia prawa. Próbowali sobie wytłumaczyć, złagodzić, bo to literalne podejście do prawa było nie do udźwignięcia. No właśnie. Prawo bez bliskości Boga jest nie do udźwignięcia. Jak to możemy lepiej zrozumieć? Wszystko to, co jest przypisane i związane z małżeństwem, jest piękne tylko w jednym wypadku, że małżonkowie się prawdziwie kochają. Jeżeli między małżonkami nie ma miłości, to wszystkie obwarowania dotyczące małżeństwa mogą stać się piekłem. To, co związane z rodzicielstwem, jest piękne tylko wtedy, gdy jest prawdziwa miłość między rodzicem i dzieckiem, i dzieckiem a rodzicem. Jeżeli nie ma prawdziwej, głębokiej miłości, rodzice mają pretensje do dzieci, dzieci pretensje do rodziców. I to wszystko, co związane z rodzicielstwem, co ma chronić i dzieci, i rodziców, staje się nieraz ciężarem nie do udźwignięcia. Że ludzie uciekają z tych więzów. Tak jak i często małżeństwo staje się nie do udźwignięcia i ludzie uciekają z małżeńskich więzów. To działa i to można zrozumieć tylko wtedy, gdy jest prawdziwa miłość. Kapłaństwa też nie da się zrozumieć, jeżeli w sercu kapłana nie ma pięknej i czystej miłości do Boga. Bo bardzo często ludzie, którzy tak z zewnątrz patrzą na celibat i na inne obwarowania, z którymi związane jest kapłaństwo, mówią, że to jest nieludzkie. Że dlaczego tego nie wolno? Dlaczego zabraniać? I czasami dochodzi też do tego, że sami księża próbują się z kapłaństwa wyzwolić. Że niekiedy księża porzucają kapłaństwo.
Albo nie żyją w nim uczciwie. Tak dzieje się wtedy, gdy gaśnie miłość między kapłanem i Bogiem. Czy dzisiaj w twoim sercu jest miłość do Boga? Czy to jest miłość żarliwa? Czy to jest miłość serdeczna? Czy ty z miłości tego Boga poznajesz? Czy Go słuchasz? Czy chcesz się Go uczyć? Czy pozwalasz, aby ten Bóg mówił do ciebie, by wyjaśniał twoje życie? Jeśli tak, to prawo Boże nie jest ciężarem. Jest słodyczą, bo wtedy człowiek odczuwa smak miłości, który Bóg zostawił w prawie. Wtedy ciężar, jarzmo ewangeliczne stają się lekkie i słodkie. Ale wystarczy, że pojawi się napięcie między tobą i Bogiem. Zgrzyt, brak jedności, brak słuchania, brak posłuszeństwa. Jeżeli przestaniecie się ze sobą komunikować, to od razu jest to odczuwane jako ciężar Ewangelii. I człowiek szuka sposobów, by się spod Bożego prawa wyzwolić. Mało to ludzi, którzy kiedyś byli pobożni, modlili się, przyjmowali sakramenty, a dzisiaj albo wierzą po swojemu, na własną rękę, albo nie wierzą już w ogóle. Niektórzy nazywają się wolnymi chrześcijanami, mają taką wiarę po swojemu, lżejszą. Wola Boża. Często słysząc te słowa, w ludziach pojawia się lęk, że to jest związane z krzyżem, z cierpieniem, z przeciwnościami. Jeżeli nie ma prawdziwej miłości między tobą a Bogiem, wola Boża będzie przerażać. Wola Boża będzie straszyć. Będziesz się bał, że coś wymknie się z twoich rąk, że coś pójdzie nie po twojej myśli. Ale jeżeli będziesz trwał w Bogu, który jest miłością, i jeżeli będziesz doświadczał Boga, który jest miłością, to wola Boża nie będzie przerażać, bo przecież skoro Bóg jest miłością, to i Jego wola jest miłością.
Jeżeli będziesz doświadczał tego, że gdy jesteś z Bogiem, to wszystko, to co rozumiesz i czego nie rozumiesz, przyczynia się ku dobremu. To pewne niewiadome pytania, które Bóg stawia przed człowiekiem, nie będą przerażać. Na lęk człowieka, na obawy, na chęć ucieczki, na zamknięcie przed Bogiem jest tylko jedno lekarstwo. Wprowadzić tego człowieka w serce Boga, w serce, które jest miłością. Nie ma sensu pocieszać, nie ma sensu tłumaczyć. Jedyny sens to wprowadzić w Boga, który jest miłością. I kiedy w tym kontekście patrzymy na choroby, na cierpienia, na przeciwności, na bóle, zniewolenia, które nosimy w sobie, to one też przerażają i od nich też chcemy się szybko wyzwolić, gdy mamy problem w relacji z Bogiem, gdy nie doświadczamy Jego miłości. Ale ciekawa rzecz, im ktoś głębiej jest zanurzony w Bogu, im ktoś w Bogu ma większy pokój, im bardziej doświadcza miłości, tym spokojniej podchodzi do przeciwności, do krzyża, do choroby, do cierpień. Często u ludzi głębokiej wiary, z głębokim doświadczeniem miłości Boga, pojawia się taka modlitwa: Panie, zrób to, co Ty uważasz za słuszne. Tacy ludzie często nawet przestają Boga prosić, a bardziej poddają się temu, co Bóg chce zrobić. Dlaczego? Bo tak wielkie jest w nich zaufanie. Zaufanie spowodowane doświadczeniem miłości. Dlatego święty Paweł poucza nas, dzieląc się świadectwem, pisząc: umiem obfitować, umiem i głód cierpieć. W ogóle do wszystkiego jestem zaprawiony. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Zobaczcie, dochodzimy do tajemnicy, do misterium ludzkiego życia, stworzonego na obraz i podobieństwo Boga, czyli stworzonego do miłości, do życia w miłości, do rozumienia siebie przez miłość, do interpretacji wszystkiego przez miłość. Dochodzimy do misterium miłości, które jest absolutnie niezrozumiałe w oderwaniu od Boga.
Jeżeli w twoim sercu jest jakikolwiek lęk, obawa, smutek, cierpienie, udręka, wołaj o Bożą miłość. Nie szukaj ludzi, którzy cię pocieszą. Nie szukaj kogoś, kto ci wytłumaczy, dlaczego tak się dzieje. Zanurzaj się w miłość, ponieważ prawdziwa miłość usuwa wszelki lęk. Ten, kto doświadcza miłości, ma spokojne serce. Dlatego o nic bardziej Bóg nie woła, jak o to, gdy mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Przyjdźcie do mnie wszyscy, ja was pokrzepię. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, czyli ci, którzy zaufali miłości. Nie da się w pełni doświadczyć miłości Bożej bez zaufania tej miłości. Tak naprawdę najgłębsze, najmocniejsze doświadczenie miłości Boga pojawia się wtedy, kiedy tej miłości już nie widać, a człowiek idzie jakby w ciemności, ale ufa i pozwala się prowadzić. To jest tak, że tej miłości, którą my wołamy w takich spotkaniach, na modlitwie o uzdrowienie, na kursach ewangelizacyjnych, na seminarium Odnowy Wiary, taka miłość, której tam wołamy i której tam doświadczamy, ona starcza tylko na pewien czas. Niestety niektórzy ludzie, którzy chcieliby takiej formy miłości do końca życia, szybko się rozczarowują kursami, wspólnotą, uwielbieniem, mszą o uzdrowienie. Rozczarowują się, gdy w pewnym momencie ten sposób doświadczania Bożej miłości, taki słodki, emocjonalny, gdy on nagle znika. No bo on znika. Ponieważ Pan chce, żebyśmy doświadczyli głębiej, mocniej, nie po powierzchni, nie emocjami, ale najgłębszą istotą. Dlatego w pewnym momencie Pan pozwala na doświadczenie ciemności, trudu, krzyża, gdzie gaśnie światło Bożego prowadzenia. Tak się człowiekowi wydaje, że Bóg mnie opuścił, Bóg mnie już nie kocha, Bóg mi już nie pomaga, bo już nie czuję.
Otóż, jeżeli być może znajdujesz się w takiej sytuacji, to pamiętaj, że przed tobą jest szansa dużo głębszego doświadczenia miłości Bożej. Już nie na poziomie odczuć, ale na poziomie istoty. Kiedy Bóg mówi idź, a ty zamykasz oczy, zagryzasz zęby, wznosisz się ponad to, co odczuwasz, ale w posłuszeństwie wiary idziesz za Bogiem. Wtedy się zaczynają głębiny miłości. Wtedy się zaczyna widzenie Boga takie najpiękniejsze, najgłębsze. Bóg jest dynamiczny, a droga człowieka za Bogiem też jest dynamiczna. Dlatego te nasze spotkania tutaj są takie ważne. Dlatego, że staramy się tu rysować pewną perspektywę rozwoju duchowego, żeby nie zatrzymać się tylko na początku, na pierwszym doświadczeniu, ale by tutaj być może po raz pierwszy tak mocno doświadczywszy Bożej miłości, nabrać ducha, nabrać wiary, nabrać odwagi, aby wytrwać przy Bogu wtedy, kiedy emocje się skończą. Nic nie zyskuje ten, który się poddaje, gdy kończą się emocje. Taki człowiek odchodzi rozczarowany. Tak jak w małżeństwie. Jeżeli małżonkowie pozostaną tylko i wyłącznie na poziomie emocjonalnego uczucia, to często małżeństwa się rozpadają, gdy oni przestają czuć. Ale kiedy się przestaje czuć, pojawia się szansa na głębszą miłość, na miłość ofiarną, na miłość, która jest dawaniem siebie, zapominaniem o sobie. A czemu bardziej uwierzysz? Jakim słowom? Gdy ktoś cały w skowronkach, w emocjach podskakuje, obcałowuje cię i mówi: kocham cię, kocham cię, kocham cię. Czy osobie, która staje przed tobą i rezygnuje z siebie, abyś ty miał szczęście. Zapomina o swoich potrzebach, aby tobie sprawić radość. Która miłość jest bardziej przekonująca? Na której można bardziej polegać? Oczywiście, że na miłości ofiarnej. Taką miłość ofiarną daje nam Bóg i my ją kontemplujemy w ofierze krzyża Jezusa Chrystusa. Nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół. Ale takiej miłości ofiarnej Bóg chce nas też nauczyć.
Bo prawdziwie kocha ten, który jest ofiarny, nie ten, który jest emocjonalny. To nie wrażenia miłości, nie zmysły miłości, ale czyny miłości są tym, czego człowiek najbardziej potrzebuje i w czym człowiek najbardziej się czuje bezpiecznie. Bóg w taką miłość cię chce wprowadzić. Sam chce ci dać miłość ofiarną, dlatego pokazuje, jak się wyniszcza dla ciebie, jak Bóg zapomina o sobie dla ciebie, jak Bóg się uniża, żebyś ty był wywyższony. To jest paradoks. Ale właśnie wtedy, kiedy doświadczasz tej głębokiej, ofiarnej miłości Boga, kontemplując krzyż, bo to z krzyża najpełniej słychać, jak Bóg kocha, to dopiero w takiej ofiarnej miłości Boga jesteś w stanie Bogu zaufać. Bogu, który w pewnym momencie mówi albo powie do ciebie: a teraz, synu, a teraz, córeczko, pójdziemy przez ciemną dolinę, ale nie bój się, bo ja jestem tym samym Bogiem. Nie bój się, chociaż będzie ciemno, nie bój się, chociaż będzie lęk, nie bój się, chociaż nie będziesz rozumiał tej sytuacji. Ja jestem z tobą ten sam Bóg, a na dowód tego jest pieczęć mojego krzyża, miłość ofiarna. I w takiej ciemnej dolinie nie ma skowronków i emocjonalnych odczuć. W ciemnej dolinie wiecie doskonale, że są łzy, że człowiek się szarpie z sobą, bo nie rozumie, bo często po ludzku nie ma się czego chwycić. Ale jeżeli człowiek wchodzący w ciemną dolinę ma już doświadczenie miłości Boga, miłości ofiarnej, to mocno chwyta Boga za rękę i idzie na oślep. Tak na oślep poszedł Abraham, składając w ofierze syna. Tak na oślep. Szli święci, błogosławiony Michał Kozal, zabity w Dachau w obozie koncentracyjnym, młody biskup, wyświęcony, aby głosić Ewangelię, by sprawować sakramenty, by nieść dobrą nowinę. Zaprowadził go Pan w ciemną dolinę obozu, gdzie spowiadał, umacniał i był kierownikiem duchownym kapłanów, którzy tam byli więzieni.
Sam w ciemnościach pomagał przechodzić przez ciemną dolinę innym. Jak bardzo musiał się wtedy zaprzeć właśnie tego, że nie odczuwał. Jak bardzo była wtedy potrzebna wiara, zaparcie się siebie, by nie zwątpić, by się nie poddać, by nie popełnić samobójstwa, by nie wybrać drogi ucieczki w śmierć. Wytrwał do końca. I jest męczennikiem, świadkiem wiary i świadkiem miłości Boga, innej, innej niż ta, której doświadczał w czasie święceń kapłańskich, innej niż ta, której doświadczał, gdy dowiedział się, że został wybrany na biskupa, innej niż ta, gdy ludzie całowali go po rękach, oklaskiwali i wręczali kwiaty, gdy odwiedzał parafię. Miłość Boża jest dynamiczna, zmienia się. Tak samo zmienia się w twoim i moim życiu. Im bardziej przylgniemy do Bożej miłości ofiarnej, tym piękniej będziemy przeżywać te różne ciemne doliny, które i tak przyjdą, bo takie jest życie ludzkie. Pokażcie mi chociaż jedną osobę, która by w życiu nie cierpiała. Nie ma takich. Cierpimy, bo grzeszymy, cierpimy, bo inni grzeszą, cierpimy, bo żyjemy obok grzeszników, cierpimy, bo jest grzech społeczny. Cierpimy. Dlatego tak bardzo Bóg chce nas nauczyć doświadczania Jego miłości w cierpieniu. Abyśmy wytrwali do końca, bo na końcu tej ciemnej doliny jest światło. Światło Chrystusa Paschalnego, światło Chrystusa zmartwychwstałego. Kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Wpatruj się w tego Chrystusa Eucharystycznego, który z miłości w Eucharystii składa się w ofierze. To, co mówiłem do ciebie, to tu się teraz dzieje. To nie jest odległa abstrakcja. To tu ma miejsce, na ołtarzu. Gdy Chrystus oddaje życie, gdy Chrystus zapomina o sobie, gdy Chrystus z miłości składa się w ofierze. A ty bierz tą miłość. Czerp całym sercem. Dlatego tak ważny stan łaski uświęcającej w czasie Eucharystii, aby czerpać całym sercem miłość ofiarną Chrystusa, bo tylko przyjmowanie tej miłości z tego ołtarza pozwala doświadczać tej ofiarnej miłości w ciemności.
Prośmy Maryję, tę, która tak mocno zaufała miłości, która odważyła się pójść w totalne ciemności, w scenie zwiastowania, w scenie Golgoty. Odważyła się pójść za głosem Boga, chociaż po ludzku była to ciemność. Wołajmy jej wstawiennictwa, Matki zwycięskiej, Matki, która odnosi triumf i objawia triumf. Niech jej pokora, posłuszeństwo, ale przede wszystkim otwarcie na różne przejawy Bożej miłości. Niech one nas dzisiaj wzmocnią, pozwolą nam głęboko wejść w misterium Eucharystii i to przylgnięcie do miłości ofiarnej, którego tak bardzo dzisiaj każdy z nas potrzebuje. Amen.